W dzisiejszym filmie będę pisała do napotkanych graczy i oferować im VIPa za darmo. A jeżeli ktoś faktycznie poda mi hasło, to dotrzymam obietnicy. Mam już stworzone konto. Wbiłam tu dripami 12 level i ubrałam się jakoś tak, aby nie latać w tych początkowych ciuchach. Będę szukać osób, które mają wysoki level lub VIPa, żeby zobaczyć ich reakcję. Siema. Chcesz może VIPa za free? Dam ci. Serio. Ciekawe, co odpowie. Ale masz ładny look, mordo. Siemka. Chcesz VIP? Szczerze mówiąc, nie zdziwię się, jeżeli nikt mi nie odpisze. Hej, nie potrzebuję. Dlaczego VIP się zawsze przyda? No a za co niby? A za free? Dawaj, mordo, weź coś odpisz. Dobra, jak nie chcesz, to nie. Jak faktycznie za darmo, to okej. No to super. Dam ci. Tutaj mamy kogoś z całkiem wysokim levelem. Na pewno się zgodzi. Siema. Dać ci VIPa na rok. Serio. Dam ci. Nie jestem oszustką. No to już daję ci. Masz. Ciekawe, co sobie o mnie teraz myśli. Dodamy cię tutaj do znajomych. Na pewno mnie przyjmiesz, skoro mam taki prestiżowy look. Hejka.
Chcesz VIP? Za darmo ci dam. Serio. Nie oszukuję. Dam ci. O nie, czy ty mnie obgadujesz tutaj? Nie obgaduj mnie. Ty oszustko. No nie możesz ze śmiechu, ja też. Hej. Chcesz może VIP? Jeżeli tak, to ci dam. Serio. Hej, chcę, ale nie dzięki. Czemu? Jak ktoś ci za darmo daje, to weź, a nie narzekaj. A jak myślisz, XD? Myślę, że chcesz. Pewnie, że chcę, ale konta stracić nie chcę. Nie musisz podawać hasła. <laughs> Wystarczy, że zostaniesz moją przyjaciółką. O, ktoś mnie zaprosił. Może ty będziesz chciała VIPa. Aha, a ile masz lat, jak mogę wiedzieć? 9. A ty? Ja mam 11. No to się dogadamy. Hej, czy masz coś do oddania, proszę, ale ładne proszę i animacje proszę. No wybacz mi, ale nic ładnego do oddania nie mam. Jak widać, nikt nie chciał VIPa ode mnie. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Chciałam ich tylko obdarować. No cóż, może innym razem. Dajcie znać, czy zaufalibyście komuś, kto wypisywałby do was w ten sposób oraz jak byście zareagowali. Bo ja tego typu wiadomości otrzymuję od kilku do kilkunastu tygodniowo. Jeżeli podobał Wam się taki film, to proszę dać znać w komentarzach, bo jak już wcześniej mówiłam, jest to coś u mnie zupełnie nowego. Tak więc do zobaczenia.